Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na dzisiejszym filmiku odnośnie cukru. Ja nazywam się Ania Szkudlarek i jestem pasjonatką zdrowego stylu życia i porozmawiamy sobie dzisiaj właśnie o cukrze, o tym, co nam robi, dlaczego go tak bardzo lubimy i jak możemy się go pozbyć z naszego codziennego jadłospisu. Słuchajcie, cukier tak naprawdę jest odpowiedzialny za gwałtowny wzrost otyłości. Nie wiem, czy wiecie, ale cukier jest gorszy od tłuszczu. Jesteśmy regularnie tak naprawdę podtruwani cukrem. A dlaczego lubimy słodki smak? Pytanie właśnie dla Was, czy lubicie słodkie? Kiedy sięgacie po słodkie? Czy jest to wtedy, kiedy macie dobry nastrój? Czy kiedy czujecie się źle? Czy chcecie się wynagrodzić? Dlaczego tak naprawdę lubimy ten słodki smak? Jak się rodzimy, słuchajcie, pierwsze co poznajemy to słodki smak mleka matki. Cukier laktozowy inaczej. On wiąże z tym się z emocjami, z bliskością, z miłością, z bezpieczeństwem, z czułością. Im więcej mamy stresu, mamy taki deficyt emocjonalny i sięgamy więcej po słodki smak. Bo głód emocjonalny, smak i emocje są bardzo mocno powiązane ze sobą i bardzo łatwo się od tego uzależnić. Słuchajcie, cukry są naturalnie występującymi w przyrodzie składnikami pokarmowymi. Występują tak naprawdę wszędzie, w owocach, w warzywach. Cukry są głównym źródłem energii dla naszego mózgu, są ważnym składnikiem błon komórkowych, pomagają w spalaniu tłuszczów, zapobiegają zakwaszaniu organizmu, biorą udział w procesie krwiotwórczym, regulują poziom sytości i głodu. Ich brak w diecie przyczynia się do obniżenia możliwości intelektualnych, ale i jego nadmiar wpływa negatywnie na nasze samopoczucie. Kiedyś, słuchajcie, było tylko zbieractwo, łowiectwo. Matka natura nas tak urządziła, że jak szukaliśmy jedzenia głównie słodkiego smaku, dlatego że w słodkim jest glukoza, czyli energia, paliwo do życia. Czyli inaczej cukier równało się przeżycie. No ale niestety nasza matka natura nie przewidziała jednej rzeczy, przemysłu farmaceutycznego, przepraszam, przemysłu spożywczego. Na początku XX wieku spożywano 5 kg cukru rocznie. Przyszedł rozwój przemysłu, trzeba było jakoś wykarmić klasę robotniczą i cukier wtedy okazał się świetnym, niskokosztowym produktem spożywczym. Cukier pozwala obniżyć koszty produkcji, poprawia smak. Jest to tani środek konserwujący, który niestety, ale uzależnia.
Ok. Słuchajcie, dziś zjadamy 45 kilo cukru rocznie, nie tykając tak naprawdę słodkiego. Jemy produkty przetworzone, płatki, wędliny, sery, chleb, Pepsi, różne napoje, nektary. Czasami tak naprawdę zaczynamy dzień od 20 łyżeczek cukru. No a skąd tyle łyżeczek cukru? No na przykład bardzo dużo osób je rano musli z jogurtami, z jakimś mlekiem. No a niestety tam jest bardzo dużo cukru. Cukier jest tak powszechny, że kiedy by wyeliminować produkty ze sklepu zawierające sztuczny cukier, zostałoby 20% towaru. I teraz zobaczcie, rocznie zjadamy 45 kilo, nie tykając słodkiego. A jeżeli sięgasz codziennie po słodkie, to pomyśl sobie, ile tego cukru rocznie możesz zjeść tak naprawdę. Słuchajcie, żaden proces biologiczny nie potrzebuje cukru spożywczego. Potrzebujemy cukier z warzyw, czasami z owoców, ale nie spożywczy, nie ten biały. Nie zdajemy sobie sprawy, ile cukru znajduje się w normalnych, tak zwanych produktach w supermarkecie. Teraz kilka faktów dotyczących cukru. Zanim przejdziemy, bo też dzisiaj Wam opowiem o procesie odtruwania cukru, jak z niego wyjść, opowiem Wam kilka faktów, o których być może nie słyszeliście. Przede wszystkim zaburza odczuwanie sytości. Nadmiar cukru wytęża wątrobę jak alkoholizm. Tak zwane jest to odtłuszczenie wątroby i nie występuje już tylko u alkoholików, ale występuje u osób, które jedzą zbyt dużo cukru. Nazywa się to bezalkoholowe stłuszczenie wątroby, obtłuszczenie trzewnej, w konsekwencji umieranie wątroby. Jeśli chodzi o nowotwory, no to tutaj cukier, rak żywi się cukrem, także im więcej go dostarczamy, tym niekorzyścią dla nas. <clears throat> Kolejną rzeczą cukrzyca. Mocz cukrzyków, nie wiem czy wiecie, ale jest tak bogaty w cukier, <laughs> że można by z niego pędzić whisky. Cukier, który trafia do jelit, podnosi drastycznie poziom insuliny. Kiedy dostarczamy dużej ilości cukrów prostych, to nasza trzustka reaguje wyrzutem tej insuliny i wtedy organizm tak sobie radzi, by doprowadzić do tej równowagi. <clears throat> No i niestety tak się dzieje. Słuchajcie, jedna łyżeczka cukru blokuje działanie odporności na jedną godzinę. Czyli jeżeli spożywamy cukier, to na godzinę mamy zablokowany układ odpornościowy. Cukier również powoduje starzenie się komórek, naszej skóry zewnętrznej. No niestety, drogie panie, szybciej się starzejemy, dlatego że cukier łączy się z białkiem i nasza skóra wtedy się szybciej starzeje.
Wpływa również na utratę pamięci cukier. Były wykonane, słuchajcie, badania na szczurach. Naukowcy nauczyli szczury odnajdywać w labiryncie drogę do wyjścia, a potem jedną grupę, słuchajcie, karmiono dodatkowo wodą z cukrem przez 6 tygodni, a drugiej grupie nie podawano nic. Efekt był taki, że 2 razy wolniej przechodziły szczury labirynt, te, które były karmione cukrem. Kolejną rzeczą, cukier działa jak narkotyk. I to jest już po prostu fakt stwierdzony. W 2007 roku przeprowadzono badania, w którym okazało się, że silniej szczury reagowały na ciastko Oreo i wodę z cukrem niż na zastrzyki kokainy. Kolejną rzeczą depresja. Badania były też prowadzone na 8 tysiącach mężczyzn przez 22 lata, którzy zjadali więcej cukru. Co te badania wniosły? To, że o 23% w tej grupie, gdzie zjadali więcej cukru, było depresji, stanów lękowych zwiększone. No i tutaj wpływa właśnie to zwiększone spożywanie cukru powoduje depresję. Wahania nastroju, zmniejsza się akceptacja własnego ciała, są choroby psychiczne, podwyższony poziom insuliny powoduje wzrost kortyzolu, a kortyzol jest to hormon stresu, czyli tutaj jesteśmy zestresowani, mamy wahania nastroju i jak mamy ciężki dzień, no to co robimy? Łapiemy po tabliczkę czekolady, po coś słodkiego, żeby sobie ten nastrój poprawić. Obniża również koncentrację, zwłaszcza u naszych dzieci. Słuchajcie, ile możemy zjeść tego cukru? Taka bezpieczna dawka to tak naprawdę powiedzmy 4 łyżeczki kobiety, dzieci też do 4 łyżeczek, mężczyźni 5. Tylko teraz tak, ten cukier jest wszędzie, tak? Na przykład w takim dżemie sklepowym mamy 24 kostki cukru na 100 gram. W jogurtach, w majonezach, w keczupach, w napojach po prostu jest tego na potęgę. Słuchajcie, tak naprawdę węglowodany, czyli cukier powoduje, że tyjemy, nie tłuszcz, bo my nie jemy tłuszczu, bo to od tego tyjemy, bo tego mamy dużo w organizmie. No niestety, słuchajcie, nadmiar cukru zamienia się w tłuszcz. A producenci co robią? Wyrzucają tłuszcz na przykład z jogurtu typu light, 0% tłuszczu i dodają za to ogromne ilości cukru dla poprawienia smaku. Nazywamy, są takie produkty niskotłuszczowe.
No i tutaj, słuchajcie, tak naprawdę w ogóle organizm bez tłuszczów nie jest w stanie sobie poradzić, bez cukru spożywczego tak. I teraz, słuchajcie, powiem Wam o metodach, o procesie odtruwania, jak można wyjść i przestać być uzależnionym od cukru, bo myślę, że większość z nas tak naprawdę jest uzależnionym. I tutaj oprę się o zasadę, którą tutaj wprowadziła Kamila Rowińska. I mamy tutaj 5 takich prostych kroków. Świadomość i brak racjonalizacji, asocjacje, czyli połączenia, zastępowanie, przestanie kupowania słodyczy i małe kroki równa się wielkie kroki. I teraz kilka słów o tym. O świadomości i braku racjonalizacji. Bardzo ważne jest, słuchajcie, żeby się przyjrzeć temu, co jemy, co pijemy, zobaczyć, ile cukrów jemy, czytać etykiety, ile tam jest węglowodanów, tak? Warto sprawdzać węglowodany, w tym cukry. Na przykład jeżeli mamy 5 gram, 5 gram to jest jedna łyżeczka cukru. No i na przykład jeżeli mamy 20 gramów węglowodanów, no to sobie mnożymy, gdzie 5 dzielimy przez 5 gramów i wychodzi nam, ile łyżeczek cukru w danym produkcie jest. No i bardzo ważne jest to, żeby przestać tłumaczyć sobie, że słodycze są dobre. Ludzie często sobie mówią na spotkaniach, wszystko jest dla ludzi, nikt nie umarł od ciasteczka, od czasu do czasu sobie życie można osłodzić, wszystko przecież jest zanieczyszczone, jakbym miała na to patrzeć, to bym nic nie ruszyła. Okej, jedno ciasteczko, czy kostka czekolady, czy jeden batonik, on nie zaszkodzi. Ale z reguły pamiętajmy, że na jednym się nie kończy, tak? Jak się posięgamy po jedno ciasteczko, to zaraz jemy drugie, trzecie, piąte, dziesiąte i tracimy nad tym kontrolę. No i słuchajcie, dlaczego ciastko ma być w ogóle wyznacznikiem naszego szczęścia? Przecież ciastko czy czekolada nie powinna nami rządzić. Nie powinniśmy sobie poprawiać humoru takim słodkim. Ok, przejdźmy do kroku drugiego, o asocjacji, o połączeniach. Z czym łączymy jedzenie słodyczy? Kiedy to robimy? Zastanówcie się, kiedy sięgacie po to, kiedy macie zły nastrój, a może chcecie coś celebrować, dać sobie jakąś nagrodę, sprawić przyjemność, potraktować to jako relaks, odprężenie. Pamiętaj, że tak naprawdę zawsze znajdzie się okazja do zjedzenia czegoś słodkiego, wizyta u koleżanki, urodziny mamy, wyjazd na wycieczkę. Nagle się okazuje, że tego cukru mamy coraz więcej, tak? Słodycze równamy z przyjemnością. I tutaj trzeba to zamienić, te połączenia, zmienić myślenie o słodyczach na aspekt pozytywny, tak?
Czyli tak, na przykład słodycze równa się karmienie raka, słodycze równa się zanieczyszczenie organizmu, słodycze równa się kolejny tłuszcz w moim ciele, słodycze równa się cukrzyca, zbędne kilogramy, <clears throat> które mamy. No i wtedy, jeżeli pomyślisz sobie o tym, co daje Ci słodkie, wtedy zaczniesz się zastanawiać, w czym Ci to tak naprawdę szkodzi i jak źle to na Ciebie wpływa. Kolejnym krokiem, krokiem trzecim jest zastępowanie. I nie chodzi o to, byś biały cukier zastąpiła cukrem trzcinowym i natychmiast odrzuciła cukier, bo tak naprawdę nie jesteśmy w stanie odrzucić cukru z dnia na dzień, chociaż znam takie osoby, które to zrobiły. Dlaczego? Dlatego, że możemy tak naprawdę wpaść w taki stan, gdzie możemy mieć migreny, zawroty głowy, zmiany nastroju, rozdrażnienie bez sensu, dreszcze i o niczym innym nie będziemy myśleć, tylko o tym cukrze, więc to jest jak alkoholik, nie wypije na drugi dzień alkoholu, to po prostu go trzęsie, nosi i po prostu tylko myśli o tym, żeby to zjeść. Tak silnie uzależnia. Dlatego powinniśmy stopniować to. Czyli jeżeli słodzę dwie szklanki kawy, szklankę kawy na przykład, czy kubka cukru, dwie łyżeczki cukru, no to wtedy to zacznijmy od jednej łyżeczki 3/4, od półtorej łyżeczki, od łyżeczki, zmniejszać z tygodnia na tydzień, żeby nie odrzucić od razu cukru, bo nasz organizm się bardzo zbuntuje. Krok czwarty. Przestanie kupować słodycze. Przestań wystawiać się na pokusy, jeżeli nie masz silnego charakteru. Z reguły ja staram się nie kupować tych słodyczy, ale jeżeli jest ktoś w domu, kto przywiezie słodkie i przechodzisz koło tego raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, to za którymś razem nie wytrzymujesz i po prostu sięgasz po to słodkie, tak? Bo na to patrzysz i to cię tak po prostu uzależnia, że masz na to ochotę i przypominasz sobie, a w tej szafeczce na pewno to jest, jedno mi nie zaszkodzi. Także jeżeli nie mamy tego w domu, to nas to nie kusi, tak? Bo wyjście do sklepu to też jakieś wyzwanie, czasami się nie chce i po prostu zrezygnujemy z tego, tak? Można sobie, słuchajcie, też ustalić, że tylko w niedzielę, powiedzmy, czy w sobotę, raz w tygodniu sięgasz po coś słodkiego, ale tylko z jakiejś okazji.
Żeby też nie było, że po prostu rzucasz to po prostu na zawsze, tak? Jeżeli masz dziecko, to też, jeżeli będziesz kupowała to i jadła, to twoje dziecko będzie naśladowało cię i będzie robiło to samo. Słuchajcie, mnie często też zastanawia to, jak w markecie mamy półkę ze zdrową żywnością. Tak, mamy półeczkę ze zdrową żywnością i się zastanawiam, ok, tu jest napisane zdrowa żywność, a co jest wreszcie marketu, tak? Jeżeli tutaj mamy półeczkę ze zdrową żywnością, to co jest w całym markecie? Jest niezdrowe? To też warto się nad tym zastanowić. I piąty krok, małe kroki równa się wielkie. Czyli tutaj warto sobie ustalić takie cele, że jesz słodycze tylko w niedzielę albo raz w tygodniu, żeby po prostu sobie ustalić, tak? I takie małe rzeczy. I to, co powiedziałam, metoda tego stopniowania, czyli nie odrzucaj od razu cukru, nie odstawiaj go, bo będziesz miała dolegliwości, organizm się zbuntuje, nie będziesz mogła normalnie funkcjonować. Dlatego warto minimalizować tą ilość cukrów, którą mamy, tak? Z reguły przez 2 tygodnie odstawienie cukru jest bardzo trudne, ale jeżeli wytrwamy te 2 tygodnie, to z pewnością kolejne będą dużo, dużo lepsze. Mam nadzieję, że coś weźmiesz z tego filmu, który Tobie przedstawiłam w pigułce, kilka informacji. Podsumowując, zachęcam Was do obejrzenia filmu Cały ten cukier, który opowiada, co w tym cukrze jest, jak to wszystko wygląda. I to jest takie wyzwanie dla Was podsumowujące ten filmik, żebyście sobie uzupełniły filmem cały ten cukier. Na YouTubie możesz go obejrzeć. I od obejrzenia tego filmu zacznij odstawiać ten cukier i weź sobie kilka wskazówek, które dzisiaj zawarłam. Możesz również te pieniądze, które przeznaczasz na słodkie, przeznaczyć na coś innego. Albo wkładać sobie do skarbonki, albo dać na schronisko, na jakiś szczytny cel. I pomyśl, ile tak naprawdę wydajesz dziennie na takie słodycze. Ja bardzo Ci dziękuję za obejrzenie mojego wideo. Zachęcam Cię, żebyś zgłębiła film Cały ten cukier i wypisała sobie te wszystkie informacje, które dzisiaj zawarłam. Także dzięki bardzo i do zobaczenia.